Dzień dobry, tu się DoroClean kłania. Jesteśmy znowu na Ustowie. Dalej kontynuujemy nasze porządki, tym razem już nie w mieszkaniach po budowie, tylko już przedwynajmowe, po sprzedaży. Że bardzo pięknie, bardzo ładnie wygląda wszystko. <laughs> Warunki oczywiście polowe, ponieważ jest to mieszkanie tutaj jeszcze w stanie takim w miarę świeżym przecież. Chcieliśmy Państwu pokazać, ponieważ jest nam bardzo miło ze względu na to, że są to mieszkania, z którymi jesteśmy związani, gdyż sprzątamy je drugi raz. Pierwszy raz sprzątaliśmy je <clears throat> po budowie w stanie surowym, a teraz je sprzątamy w stanie już gotowym, gdzie już mamy podłogi, już buduje nam się kuchnia tutaj. Po prostu jest to sprzątanie teraz już mieszkania przedwynajmowego. Także bardzo nam miło, że nam tutaj mamy takie zaufanie i możemy uczestniczyć po prostu w obserwacjach wszystkich tych lokali, zarówno w stanie surowym, jak i już w takim ładniejszym stanie. <laughs> Życzymy Państwu miłego dnia. Pozdrawiamy serdecznie z osiedla Kwiatowego na Ustowie i zapraszamy do skorzystania z usług DoroClean.